Także jak widzicie, tutaj mamy wszystkie informacje. Świeca w głowicy powinna mieć przerwę 0,6 do 0,7 mm. Tutaj mamy te wymiary trzpieni w głowicy, które są w klawiaturze dokładnie. To są te trzpienie w środku i tutaj mamy podane wymiary w tysięcznych milimetra, także mikrometrem to się mierzy. Również mamy podane wymiary tych otworów na trzpienie dźwigienek zaworowych. Również mamy podane wzniosy krzywek zaworowych na wałku. Tutaj mamy 25,745 mm i tutaj po prostu wszystko Wam piszę, tak? Mamy długości sprężyn podane, również mamy średnicę podaną zaworów ssących, wylotowych. Również mamy średnicę podaną prowadnic zaworowych. Mamy kąty podane otwarcia zaworów i zamknięcia. Ja takich serwisówek mam dość sporą ilość, aczkolwiek od razu mówię, nie udostępniam serwisówek, ponieważ za nie płaciłem i nie chcę mieć nieprzyjemności. Przechodząc do meritum dzisiejszego odcinka, będziemy regenerować na starych częściach tą głowicę. Tylko chcę Wam pokazać, jak to się robi. Tu mamy korpus głowicy, jak widzicie, nie ma tutaj prowadnic zaworowych. Praktycznie jest goła ta głowica. I w pierwszej kolejności musielibyśmy sobie zmierzyć te sprężyny zaworowe. Czy trzymają swoje wymiary, tak jak widzieliście w serwisówce. Ja tego robić nie będę, ponieważ nie będę użytkował tej głowicy. Kolejną rzeczą jest montaż prowadnic zaworowych. Tutaj oczywiście dajecie sobie nowy o-ring, ja tego nie robię, ponieważ ta głowica idzie na śmieci. Tą głowicę rozgrzewacie w piekarniku do 105 stopni, ponieważ tyle wytrzyma Wam uszczelniacz NBR, który jest tutaj stosowany, bądź samą prowadnicę schładzacie azotem. I przy montażu najlepiej przykleić sobie tutaj jakąś tasiemkę czy coś, żeby prowadnicy nie poharatać. Ja tego grzać nie będę, bo tak jak wcześniej powiedziałem, ona jest do wyrzucenia. No właśnie, pękła prowadnica, jak widzicie. Ja się tym nie przejmuję. Może tutaj rurką dobiję. Dobra, uznajmy, że to jest dobrze wbite. Cała procedura jest ok. Teraz drugą spróbujemy na zewnątrz teraz rurką dobijać. Zobaczymy, czy to nie pęknie. Jak widzicie, również pękła ta prowadnica, więc dlatego schładzamy je azotem i podgrzewamy głowicę, żeby takiej sytuacji nie było. Być może kiedyś ją będę potrzebował.
Widzicie, znów pękła prowadnica. I gdy mamy prowadnicę prawidłowo już osadzone, nie osadzamy jeszcze uszczelniaczy. Bierzemy zawory, wkładamy, na wydechowym Wam to pokażę, wkładamy zawór. Nakładamy sobie pastę zerówkę. Gdy nie są to świeże zawory, gdy są zawory świeże, można próbować jedynką, następnie zerówką, aczkolwiek lepiej zerówką pracować dłużej, moim zdaniem. Ja sobie zrobiłem takie coś na wkrętarkę. Tutaj mam opaskę GBS, dwie tytyrytki, taką szpilkę. Wkładam ten przyrząd, przykręcam tutaj śrubę i zawory docieram na wkrętarce. Czyli nakładam tutaj pastę, dosuwam zawór, nakładam wkrętarkę, docieram w jedną stronę z 10-15 sekund, aż nie będzie zawór szumieć. Później dźwigam zawór, poprawiam pastę tutaj i znów w lewą stronę. I tak w prawą, w lewą, w prawą, w lewą, aż uzyskam jednolity tutaj pasek i ten pasek mierzymy. Jest podany w serwisówce, jaką mam mieć szerokość. I załóżmy, że dotarliśmy zawory, więc składamy wtedy obydwa zawory. Bierzemy tą podstawkę, zakładamy uszczelniacze zaworowe. Tutaj mam prowadnicę pęknięte, także one nie będą. Zakładamy podkładki pod sprężyny zewnętrzne. Zakładamy sprężyny wewnętrzne, zewnętrzne. Nakładamy miseczki i zakładamy kamienie zaworowe stożkiem w dół. Najpierw wkładamy jeden, później wkładamy drugi. Bierzemy sobie tą rurkę, naciskamy. Jak widać, kamienie zaworowe nam osiadły i zakleszczyły ten zawór. Przechodzimy do drugiego zaworu. Również wkładamy kamienie zaworowe. Zakładamy rurkę, dociskamy i mamy spięte zawory. Co robimy dalej? Obracamy sobie głowicę w ten sposób. Tutaj wlewamy paliwa gdzieś do tego poziomu, trochę niżej, żeby Wam było, żeby nie przelewało się, i sprawdzamy, czy tutaj zawór nie cieknie. Później robimy z drugim zaworem to samo, nalewamy paliwa, sprawdzamy, czy nie cieknie. Zostawiamy na 5 minut i przechodzimy i sprawdzamy, czy nie jest mokra głowica. Nie robicie, wlewacie, o nie cieknie, wylewacie, nie. 5 minut przynajmniej. Niektórzy robią też w ten sposób, wkręcają tu świecę, zalewają komorę i sprawdzają, czy coś nie ubyło. No ale ten sposób jest lepszy. Załóżmy, że to mamy. Teraz pora na montaż wałka. Teraz jakie łożysko gdzie było? Tutaj było chyba te 16002, jak się nie mylę.
Łożyska tego typu sprawdzamy sobie w serwisówce albo gdzieś na internecie, sprawdzamy to łożysko o tym oznaczeniu, do jakiej temperatury należy podgrzać bieżnię. Z mojego doświadczenia jest to temperatura około 150 stopni. Jest ona bezpieczna dla łożyska, ale powtarzam, sprawdźcie sobie to dokładnie na internecie. Gdy podgrzejecie łożysko, bez problemu Wam najdzie. Ale gdy nie chcecie bawić się w podgrzewanie, bierzecie sobie nasadkę dopasowaną do bieżni wewnętrznej, przykładacie ją do łożyska i łożysko mamy zamontowane. Drugie łożysko również. Ważna rzecz, jeszcze Wam nie powiedziałem, napisami zawsze łożysko montujemy do strony, którą widzimy. Tutaj nie ma to większego znaczenia, ale tutaj mamy zębatkę i ta zębatka by nam przysłaniała z tej strony napisy, więc napisy montujemy od tej strony. Teraz pora na drugie łożysko, czyli napisamy w tą stronę i ponownie nasadka. I teraz wałek. Wałek należy tutaj sobie rozgrzać dość solidnie, bądź montować to na prasie. Tutaj mamy taką cechę w tym miejscu i ta cecha musi się idealnie pokrywać z tą dużą kropką. Mniej więcej w ten sposób. Teraz biorę sobie może przedłużkę, uderzę w to mocno. Sprawdzam cechę, czy by się pokrywała, no mniej więcej. I spróbujemy to wbić bez podgrzewania. Jak widzicie, nie jest to łatwe. Ok, po chwili walki, dobijania i tak dalej mamy założony wałek. Jak widzicie, tutaj go obstukałem. Wy sobie nagrzejcie go porządnie palnikiem, żeby się rozszerzył i wtedy nałóżcie, albo zróbcie to na prasie. Sprawdzamy tą cechę z tą kropką. Jak widzicie, lekko się przesunęło, więc jest to już zrobione źle, ale załóżmy, że dobrze zrobiliśmy zgodnie ze sztuką to. Następnie wałek zakładamy. Kolejno zakładamy klawiaturę napisem X do strony wydechu, czyli tutaj. Na głowicy musi być tulejka tutaj u góry, po prawej stronie oraz tutaj po lewej na dole. Następnie zakładamy klawiaturę napisem X do strony wydechu. Jeszcze tak z ciekawostek mogę powiedzieć, iż u góry tutaj Na lewej szpilce górnej mamy kanał olejowy, gdzie idzie ciśnienie oleju, jest magistrala i następnie wpływa sobie do wałka. Tutaj mamy rozbryzg na dźwigienki zaworowe i wałek z tej strony oraz tutaj tymi otworami sobie chwyta olej ta klawiatura. Tutaj w środku, jak przetniemy tą klawiaturę za chwilę, nie ma żadnego kanału olejowego i Wam to pokażę. Jak widzicie, klawiaturę mamy rozpołowioną i widzicie, nie ma żadnego kanału olejowego. Także w moim poprzednim filmiku z klawiatury jest błąd. Jak pewnie w większości filmików również są jakieś gapy popełnione przeze mnie. To jest normalne, bo kto nic nie robi, ten nie popełnia błędów. Jak prowadnicę dźwigienek zaworowych wyjąć, macie już o tym filmik. Tutaj wkręcamy śrubę, tutaj jest chyba M5 albo M6. Dobra, mamy wybitą. Mamy dźwigienkę zaworową jedną. Mamy prowadnicę. Od strony zaworu ssącego wygląda w ten sposób, jest taka dłuższa prowadnica i ona tutaj ma swoje wcięcie. Te wcięcie dopasowuje się do szpilki, ponieważ na szpilce jest takie coś w tym stylu, o tutaj tak jak jest. I to się opiera właśnie o tą prowadnicę dźwigienki zaworowej i ta dźwigienka i ta prowadnica się nie przemieszcza w inne strony. Tutaj jest kanał olejowy, magistrala, wpływa tutaj olej i wydostaje się z tych otworów. Teraz wyciągnę sobie drugą prowadnicę. Druga prowadnica tutaj również ma takie zakończenie pod szpilkę. Mamy drugą dźwigienkę, znaczy się mamy drugą prowadnicę dźwigienki zaworowej. Jak widzicie, tutaj jest takie zakończenie. Tutaj nie ma żadnego kanału olejowego, nie ma żadnych dziurek do smarowania tej dźwigienki zaworowej, więc w tym miejscu nie ma magistrali olejowej. Po prostu ta dźwigienka sobie łapie olej przez te otwory. Na śrubach regulacyjnych oczywiście sprawdzamy, czy nie są zbite, bo wtedy nie ustawimy prawidłowego luzu zaworowego. Jak wałek zrobić, rozebrać, macie już o tym filmik, ale nie polecam rozbierania, bo później będziecie mieli problemy, żeby równo to osadzić, tak? Jeszcze tak z ciekawości chciałbym zobaczyć, czy ta zębatka się nie wygięła, gdy ją wykręcałem. Nie jest tak fest krzywo. Dobra, wałek też wyrzucę. Chociaż w sumie może dla ciekawości go przetnę tutaj w pół. Ale tutaj nie ma żadnego kanału olejowego. Widzicie, nie ma nic. W wałku 139 FMB, czyli motorowerze 50, jest tutaj kanał olejowy.
Są tutaj otwory, które nam smarują dźwigienki zaworowe. Ale o tym macie chyba już odcinek. No, ja sobie zostawię, bo kiedyś może jeszcze raz kupię skuter. Mam taki plan sprzedać swojego Cafe Racera, kupić skuter, no ale zobaczymy, jak to będzie. Bo nie ukrywam, troszkę, bardzo dużo pracy włożyłem w Cafe Racera i bardzo dużo pieniędzy, bo ten projekt Cafe Racera wyszedł mnie 3900 z groszem, 4000 niecałe. No i szkoda mi go, nie? Także w dzisiejszym odcinku to by było tyle. I żeby zregenerować sobie głowicę, potrzebujecie pasty, zerówki jedynki, podkładki takiej, kluczy do kamieni zaworowych, taki przyrząd sobie zrobić, wkrętarkę i dużo czasu wolnego i paliwka. I gdy prowadnicę chcecie wymieniać, to musicie sobie zrobić taki przyrząd, kupić ciekły azot w sprayu, mieć opalarkę oraz palnik albo piekarnik i robić to zgodnie ze sztuką. Także w dzisiejszym odcinku to by było tyle. Trzymajcie się, cześć!